dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, które dzisiaj złożyliśmy
Wnioski klubu Koalicji Obywatelskiej do budżetu Olsztyna na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Radni postulują przywrócenie obowiązkowej nauki pływania dzieci klas drugich szkół podstawowych.
pytań, to były, to była wartość tych zajęć. Chcemy, żeby to wychowanie poprzez sport, nauka pływania, może szczególnie w naszym mieście, miała miejsce, była dostępna dla wszystkich dzieci i tych, które na to stać, i tych, których na to nie stać. Jest to pierwszy kontakt z tym sportem, z tą dyscypliną sportu, ale przede wszystkim jest to możliwość rozwoju naszych dzieci.
Wykreślenie z budżetu nauki pływania miało miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Przywracanie tych ważnych funkcji w mieście to, to być może będzie ubytki w podatku P I T, dodatkowe obciążenia, które były nieprzewidziane w trakcie roku, na przykład związane z, z podwyżkami dla nauczycieli, na które nie dostaliśmy zwrotu w subwencji oświatowej, z, rządowego zwrotu, ponieważ jest to obowiązek rządu.
Powód: trudna sytuacja ekonomiczna miasta.
Tak niestety ta polityka Prawa i Sprawiedliwości wyglądała wówczas i niszczenie samorządów finansowe się odbywało, było faktem. Wtedy padła decyzja, że nie będzie dofinansowania.
Drugi wniosek radnych dotyczy przywrócenia zajęć kulturalno-oświatowych w szkołach.
Pamiętamy, ja sam uczestniczyłem jeszcze jako dziecko w tych zajęciach, comiesięczne wyjazdy do filharmonii, na koncerty, na, do teatrów. Było to finansowane również z budżetu miasta Olsztyna.
Koszt spełnienia postulatów Koalicji Obywatelskiej wynosi około półtorej miliona złotych.
Sytuacja Joanna Misiewicz. Ja się zapraszamy na sesję.
Postulaty radnych trafią do biura prezydenta Olsztyna, który co roku przygotowuje budżet miasta.